Tak Małgorzata Kożuchowska szykuje się do Przy okazji aktorka pokazała swoją mamę. Małgorzata Kożuchowska uwielbia okres przedświąteczny, chociaż jeszcze raptem trochę ponad miesiąc temu bawiła się z synem na egzotycznych wakacjach. Aktorka chętnie dzieliła się zdjęciami z pięknej plaży i uroczymi kadrami oceanu. Widać, że czas spędzony na beztroskiej zabawie pomógł jej naładować baterie i teraz może ona z pełną werwą przystąpić do przygotowań świątecznych. Aktorka postanowiła samodzielnie wykonać większość dekoracji. Pracy miała sporo. Więc dziwnego, że chętnie zdecydowała się przyjąć pomoc swojej mamy. Małgorzata Kożuchowska postanowiła udekorować świątecznie swój dom. Na warsztat wzięła stroik na stół. Z namysłem dobierała piękne bombki i ozdoby. Nie mogło oczywiście zabraknąć też delikatnych światełek i świeczek. A wam jak idą przygotowania do świąt? Działacie w teamach? Czy każdy ma swoje obowiązki? Zapytała swoich fanów Kożuchowska. Aktorka nagrała proces tworzenia stroika i zamieściła na Instagramie. Kożuchowskiej w przygotowaniach do świąt pomaga mama Jadwiga. Widać, że obu paniom wiele radości sprawia wspólne działanie i czas spędzony w swoim towarzystwie. Małgosia jest podobna do swojej mamy.